To ja może od razu włączę prezentację, w związku z tym będę mniejszy. I przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie oraz trochę przeprosić, jeśli to, co będę mówił, um, będzie jakąś radykalną polemiką z poprzednimi przedmówcami, albo też będzie powtarzało rzeczy, które poprzedni przedmówcy powiedzieli. Ja po prostu z przyczyn technicznych nie uczestniczyłem w poprzednich wystąpieniach, w związku z tym nie mam zielonego pojęcia, co zostało już powiedziane. Um, chciałbym mówić o radykalnym inkluzywizmie w mieście. Radykalny inkluzywizm jest bardziej pojęciem politycznym niż, niż gospodarczym, natomiast chciałbym umieścić, umieścić radykalny inkluzywizm, czyli, czyli idea społeczeństwa, które nie wyklucza. Chciałbym to umieścić w kontekście współczesnych miast i pokazać, że potencjalnie współczesne miasto jest miejscem, gdzie takie niewykluczające społeczeństwo może powstawać, może się kształtować. Ale oczywiście najpierw krótka wycieczka w historię i w teorię do, do miast przemysłowych i z taką tezą polemiczną prawdopodobnie Henry Lefebvre'a, który nie uważał miasto przemysłowe za, za miasto. Uważał miasto przemysłowe, przemysł w mieście jako, jako coś obcego, jako tak naprawdę rodzaj inwazji, czegoś, co przychodzi z zewnątrz. Jest raczej momentem zaburzenia, natomiast nie tym, co, co jakby definiuje istotę miejskości. I w sumie um, trudno mu się do końca dziwić, ponieważ początki miast przemysłowych były bardziej a, rodzajem fabryk, wielkich fabryk, obozów produ- produkcyjnych. Natomiast trudno rzeczywiście o tych początkach miast przemysłowych mówić w takim kontekście, czy w taki, takim sensie, jak dziś rozumiemy miasto jako um, sposób życia społecznego, czy też jak rozumieliśmy miasto przed epoką rewolucji, rewolucji przemysłowej. W związku z tym ten, to pytanie, czy, czy miasto przemysłowe jest w ogóle miastem, jest oczywiście prowokacyjne, natomiast nie jest do końca absurdalne. W wieku dziewiętnastym i na początku lat wieku dwudziestego miasto przemysłowe stworzyło coś, co ja nazywam konserwatywnym kapitalizmem. A to było miasto, miasto prawo i, prawa i porządku. Prawa raczej nie w sensie takim, że nie było zbrodni i przestępstw, ale tego, że Wszystko było oparte o regulację, to, to jest fordystyczny sposób produkcji, w związku z tym taśma produkcyjna, określone, <clears throat> określony czas, kiedy, kiedy się pracę zaczyna, kiedy się ją kończy. I wszystko w gruncie rzeczy było zorganizowane w taki, w taki sposób. Szkoła, uczelnia, życie towarzyskie. Wszystko, wszystko było tak naprawdę zorganizowane wokół idei pracy, produkcji, a, i socjalizacja również następowała w, w miastach i natura socjalizacji była naturą pracy, pracy, pracy to, i pracy produkcyjnej. Nie jest w takim razie żadnym, żadnym specjalnym odkryciem związek pomiędzy upadkiem czy zanikiem partii, partii robotniczych w latach osiemdziesiątych, no i końcem tak naprawdę zachodniego miasta, miasta przemysłowego, które też w latach osiemdziesiątych się odbywało. W związku z tym, nawet jeśli byśmy szli tropem Lefebvre'a i kwestionowali miasto przemysłowe jako miasto, ten specyficzny rodzaj socjalizacji tam nastąpił i oczywiście wytworzył pewien bardzo określony sposób, pewien określony byt, pewną określoną formę społeczeństwa, które bytowało i w sensie kulturowym, i w sensie, w sensie ekonomicznym. W związku z tym oczywiście moment upadku miast przemysłowych na Zachodzie, w Europie, w Stanach, jest momentem wielkiego kryzysu. No, ten kryzys akurat w Polsce też sprzęgł się, to trochę później, a z końcem, z końcem P R L-u, w związku z tym a, był prawdopodobnie jeszcze, jeszcze mocniejszy. Natomiast to, co w, te, w tym kryzysie, w tym momencie przejścia w, w miasto postprzemysłowe jest moim zdaniem bardzo istotne, jest odejście po pierwsze od sposobu socjalizacji, który miasto przemysłowe wytworzyło, ale też odejście od materialności. Oczywiście to nie znaczy, że materialność zniknęła i że przemysł miast zniknął, bo on nadal przecież istnieje, ale on już nie, nie wyznacza, nie organizuje życia, on nie jest tym głównym czynnikiem, głównym, głównym, główną inspiracją dla tego, w jaki sposób ludzie, ludzie w miastach żyją. To przesunięcie z materialności miasta przemysłowego i tej materialności takiej zupełnie, zupełnie oczywistej, jak wielkie hale składowe, a, bocznice kolejowe i tak dalej, i tak dalej, hale przemysłowe. A, prze-, przejście w produkcję mniej materialną, niematerialną. Ten, ten moment odejścia od materialności i w związku z tym odejście od związku pomiędzy miejscem a, a życiem jest oczywiście z punktu widzenia miasta fundamentalnym problemem, no bo miasto jest a przestrzenią, jest materialnością. W momencie, gdy, gdy ten, ten związek między życiem a miejscem i materialnością się zakłóca, a miasto, miasto jest w kryzysie.
I oczywiście um, współcześnie wiele miast stara się radzić sobie z, z kryzysem, w jakim się znalazły. Tak zwany Cleveland Model, który potem w Wielkiej Brytanii został przyjęty i trochę zaadoptowany jako Preston Model. To są, to są właśnie wszystko próby powrotu do lokalności, powrotu do związku pomiędzy lokalną pracą, miejscem, a takim lokalnym obiegiem, obiegiem ekonomicznym. Ale co jest interesujące i ważne, że te, te przypadki, akurat te dwa przykłady, które te dwa modele, na które się powołuję, czyli Cleveland czy, czy Preston, to są małe miasta, są prowincjonalne miasta. W związku z tym a, to nie są modele, moim zdaniem, a, wyznaczające przyszłość, to są modele a, przetrwania. Gdzie oczywiście pewne interesujące elementy a, się pojawiają, natomiast nie sądzę, żeby to było coś, co a, będzie dominowało w dwudziestym pierwszym wieku. Ta um, upadek czy, czy zanik przemysłu, czy odejście od przemysłu na Zachodzie oczywiście um, nie jest fenomenem globalnym, mimo tego, że nasza perspektywa um, bardzo często no, ma, mamy tendencję taką, by widzieć cały świat przez nasze własne doświadczenia i przez, przez nasze własne miasta. Ale to jest oczywiście nieprawda, ponieważ w, w globalnym kontekście miasta przemysłowe wciąż istnieją. To jest akurat plan Harbinu, czyli miasta na, pół, na północy, na północy Chin. A i akurat pokazuje Harbin jako takie nieoczywiste miasto przemysłowe. To nie jest Shenzhen, to nie jest to, ten, ten, a, to centrum produkcji przemysłowej współczesnych Chin. Harbin jest w ogóle specyficznym miastem, bo to jest miasto zbudowane przez, przez Rosjan jako część Imperium, Imperium Rosyjskiego. Ale jak Państwo widzą tutaj na, na tym, na tym planie, to jest wizja, wizja Harbinu do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. Przemysł tam istnieje i zajmuje prominentną, ważną, ważną rolę. Czyli z, tą, z tym miastami poprzemysłowymi też musimy być uważni, nie wszędzie te same procesy nastąpiły, które nastąpiły u nas. I tu bym wrócił do, do pomysłu, czy do dyskusji na temat reindustrializacji, bezwstydnie samopromując książkę, którą wydałem jako redaktor parę lat temu, gdzie zastanawialiśmy się nad, nad ideą powrotu przemysłu do, do, do miast, um, głównie po to, by związać gospodarkę z miejscem, by a, powrócić do pewnych e, elementów socjalizacji, które w miastach, w miastach przemysłowych funkcjonowały, ale również dlatego, że produkcji wiedzy, ten moment rzeczywiście wytwarzania czegoś uczy. On, on również produkuje wiedzę. Czyli ta, ta wizja Zachodu z lat osiemdziesiątych, że będziemy w stanie wyrzucić brudny przemysł do Chin i do, do innych miejsc, a zostawimy sobie tylko ośrodki badawcze, ona nie do końca działa, ponieważ ignoruje dokładnie ten moment testowania, wytwarzania wiedzy przy wytwarzaniu produktu i produkcji. Reindustrializacja, ten powrót do materialności, paradoksalnie ma moim zdaniem znaczenie również w dzisiejszej, w dzisiejszym kontekście dyskusji na temat no, postępującej katastrofy klimatycznej, właśnie ze względu na materialność, ponieważ katastrofa klimatyczna jest katastrofą materialną. To jest to, jest to co się dzieje w, w ekosystemach. W związku z tym pomysł, tak na przykład tutaj, by zużyć telefony komórkowe, które, których nie używamy, żeby, żeby ich nie traktować jako odpadu, jako śmiecia, ale jako zasobu, jest jednym z bardzo, bardzo wielu a, pomysłów i, i a, taktyk, które, które się pojawiają na, na świecie i stają się coraz, coraz bardziej a, istotne. Taki, taki przykład miejskiego górnictwa, firma Umicore, a, która jest, no mówię, firmą, która kiedyś, kiedyś była firmą, która eksploatowała tak zwane zasoby naturalne, dzisiaj bardzo mocno weszła w, w miejskie górnictwo i w recykling. No jak Państwo widzą, w dwudziestym, dwadzieścia dwadzieścia to była czternasta najbardziej przyjazna środowiska firma, środowisku firma na świecie. W związku z tym to jest, to jest potwierdzenie tego, co usiłuję powiedzieć, że reindustrializacja, powrót do materialności, powrót do a, produkcji, a paradoksalnie nie jest problemem dla środowiska, a wręcz przeciwnie, jest, jest szansą, by problemy środowiskowe dzisiaj adresować. A, ale tak, jeśli reindustrializację możemy trochę za, za Bookchinem widzieć jako, jako drugą naturę, a istnieje oczywiście pierwsza natura związana z, na przykład z produkcją żywności. I to jest, to jest tekst bardzo świeży z końca kwietnia tego, tego roku. A dyskusja w Singapurze, który a, przeżył bardzo mocny szok związany z zerwaniem czy zawieszeniem łańcuchów dostaw. A, przede wszystkim związane z żywnością. I nagle ta um, fantazja, którą w zasadzie wszyscy studenci architektury w którymś momencie realizowali, wszyscy studenci, których ja znam, w jakimś momencie swojej, swojej kariery projektowali e, farmy przemysłowe, ale to były głównie zabawy. A nagle okazuje się, że to niekoniecznie jest zabawa, że to jest coś, co akurat w Singapurze, i oczywiście zdajemy sobie wszyscy sprawę, że Singapur jest specyficznym miejscem, a staje się częścią no, zdecydowanie mainstreamowej polityki. Urban, urban farming, produkcja, produkcja żywności, żywności w mieście. Znowu bardzo wysoko wy, wyspecjalizowana. To nie jest ten rodzaj miejskiej, miejskiej produkcji żywności, który funkcjonuje w Hawanie na przykład, gdzie to są bardzo, bardzo proste, proste środki, które i tak pozwalają Hawanie, oczywiście znowu przyjmując ograniczone zasoby i ograniczone możliwości, ale Hawana jest w stanie wyprodukować czterdzieści procent swojej, swojej żywności, którą mieszkańcy Hawany potrzebują. W związku z tym Singapur no, ma ambicje, by, by iść również w tym kierunku, tylko tak jak mówię, na bardzo, bardzo wysoko technologicznym poziomie. Reindustrializacja jest również oczywistym wyzwaniem dla tej neoliberalnej dogmy o, o wyższości konkurencji nad kooperacją. Reindustrializacja pokazuje, że kooperacja, że współpraca jest, jest ważniejsza, jest ekonomicznie bardziej wydajna, ale również, tak jak mówię, jeśli chodzi o kwestię socjalizacji, reindustrializacja zmusza nas do tego, byśmy przestali być oderwanymi jednostkami i wróć, wracamy do, do patrzenia na boki, do, do zauważenia innych ludzi. I a, tu ten element radykalnej inklu-, inkluzyw-, radykalnego inkluzywizmu, włączania miast, miasta bez, bez wykluczania się pojawia. A reindustrializacja jest również szansą na nowe otwarcie, szansą na eksperymenty. Barcelona jako Fab Lab City. Um, oczywiście można dyskutować, czy, czy Fab Lab City jest rodzajem miasta przemysłowego. Moim zdaniem zdecydowanie tak. Właśnie przez, przez powrót do, do materialności, przez powrót do lokalnych obiegów informacji, lokalnych obiegów energii i, i materialności, ale również ze względu na znowu pewien powrót do socjalizacji, która promuje kooperację, promuje bycie razem i um, no, dostrzeganie siebie. W związku z tym, tak jak powiedziałem na początku, radykalny inkluzywizm, czyli społeczeństwo, które nie wyklucza nikogo, jest bardziej, bardziej ideą polityczną niż ekonomiczną. Natomiast um, mam nadzieję, że w tym bardzo krótkim wystąpieniu pokazałem Państwu, że być może um, współczesne miasto, czy miasto, które będzie powstawać, zmieniać się w ciągu najbliższych lat, będzie właśnie miastem, w którym to nowe społeczeństwo, inkluzywne społeczeństwo, społeczeństwo, które nie wyklucza, zostanie zbudowane. No i to tyle. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.